Witam Was serdecznie. Słuchajcie, zadajecie mi cały czas takie pytanie. Panie, jeżeli mam silnik walnięty, to czy lepiej kupić drugi, czy może robić ten, który mam? Ja zawsze odpowiadam, jeden używany już macie. I teraz na takim przykładzie, który zobaczycie, pokażę Wam, jak właśnie można zakupić sobie silnik w topę. Rozebrałem go dlatego, że po prostu nie podobało mi się jego wygląd z zewnątrz. Powiecie, jak to? Jesteś psychiczny. Wygląd z zewnątrz. Tak. Dlatego, że na silniku, który tu... O, na tym było pełno jakichś orzeszków, łupinek i tak dalej. Liści to już nie wspomnę. Czyli co? Silnik gdzieś bardzo długo stał. I mówię do klienta, rozbierzmy go, zobaczmy, co w tym silniku jest. Ja bym nawet nie chciał nim kręcić żadnym wałem, żeby coś nie uszkodzić. Tym bardziej, że to jest do T3. Takie silniki nie na co dzień jeżdżą i są gdzieś tam składowane pod jakąś chmurką. Zobaczcie sobie, co odkryliśmy. Mamy tutaj pokrywę zaworów. To jest rdza. Do tego stopnia, że ta rdza się sypie. Widzicie? Tak się posypała, że wpada sobie tutaj na osłonę. Tu mamy wałeczek i zobaczcie, ten wałeczek cały jest o, cały taki w piasku. To jest rdza sypiąca się. No dobra, żeby to było mało, to zaczynamy rozbiórkę od góry. I zobaczcie, co napotykamy. Ja tutaj już zacząłem demontować wałek i wałek nosi ślady. Zobaczcie, takich, czekajcie, a może jak zgaszę światło, będzie lepiej widać. O, wałek nosi ślady już rdzy na krzywkach. Nie, tak będzie lepiej, proszę bardzo. I ten wałek jest tak naprawdę do wymiany. Można by go spolerować. Wiem, wałki świątki polerują takie rzeczy. Miałem do nich w ogóle się udać na nagranie. Także nie wiem, czy się nie udamy do świątków i nie będziemy działać nad tym wałkiem. I zobaczcie, po to właśnie rozbieramy silniki, bo używane wyglądają może i nawet gorzej niż te, co macie wy uszkodzone. Pozdro, trzymajcie się.